Druga księga królewska rozdział 18. W trzecim roku Ozeasza syna Eli króla Izraela Ezechiasz syn Achaza króla Judy zaczął królować. Miał on 25 lat, kiedy zaczął królować i królował 29 lat w Jerozolimie. Jego matka miała na imię Abi i była córką Zachariasza. Czynił on to, co było słuszne w oczach Pana, wszystko tak jak czynił Dawid jego ojciec. Zniósł wyżyny, rozbił posągi, powycinał gaje i potługł węża miedzianego, którego uczynił Mojżesz, bo aż do tego czasu synowie Izraela palili mu kadzidło i nazwał go Nechustan. Zaufał Panu, Bogu Izraela i spośród wszystkich królów Judy nie było nikogo podobnego do niego ani z tych, którzy byli po nim, ani tych, którzy byli przed nim. Przylgnął bowiem do Pana. I nie odstępował od niego, ale przestrzegał jego przykazań, które pan nadał Mojżeszowi. A pan był z nim i powodziło mu się gdziekolwiek wyruszał. Zbuntował się przeciw królowi Asyrii i nie służył mu. To on pokonał Filistynów aż do Gazy i jej granic, od wieży strażników aż do miasta warownego. W czwartym roku króla Ezechiasza był to siódmy rok Ozeasza, syna Eli, króla Izraela, Salmanaser, król Asyrii, wyruszył przeciwko Samarii i obległ ją. I zdobył ją pod koniec trzeciego roku. W szóstym roku Ezechiasza, był to dziewiąty rok Ozaasza, króla Izraela, Samaria została zdobyta. Wtedy król Asyrii uprowadził Izraela do Asyrii i osiedlił ich w Halach i Chaborze przy rzece Gozanu i w miastach Medów. Ponieważ nie posłuchali głosu pana swego boga, ale przekroczyli jego przymierze oraz wszystko, co nakazał Mojżesz, sługa pana. Nie słuchali tego i nie wypełniali. W XIV roku króla Ezechiasza, Sennacheryb, król Asyrii, wyruszył przeciw wszystkim warownym miastom Judy i zdobył je. Wtedy Ezechiasz, król Judy, posłał do króla Asyrii, do Lakisz, mówiąc: Postąpiłem źle, odstąp ode mnie, cokolwiek na mnie nałożysz, poniosę. Król Asyrii nałożył więc na Ezechiasza, króla Judy, 300 talentów srebra i 30 talentów złota. I Ezechiasz dał mu całe srebro, które się znalazło w domu pana i wskarca w domu królewskiego. W tym samym czasie Ezechiasz zerwał złoto z drzwi domu pana oraz ze słupów, które obił sam Ezechiasz, król Judy i dał je królowi Asyrii. Jednakże król Asyrii posłał z Lakisztartana, Rapsarisa i Rapszaka z wielkim wojskiem do Jerozolimy do króla Ezechiasza. Wyruszyli i przybyli do Jerozolimy. Gdy przybyli, przyszli i zatrzymali się przy kanale górnej sadzawki, która jest przy drodze pola Folusznika. A gdy wołali do króla, wyszli do nich Eliakim, syn Hilkiasza, przełożony domu, Szebna, pisarz oraz Joach, syn Asafa. Kronikarz. Wtedy Rabszak powiedział do nich: Powiedzcie Ezechiaszowi. Tak mówi wielki król, król Asyrii. Co to za ufność, na której polegasz? Mówisz, ale to słowa daremne. Mam dość rady i siły do wojny. Teraz więc w kim pokładasz ufność, że zbuntowałeś się przeciwko mnie? Oto teraz opierasz się na tej podłamanej lasce czcinowej, na Egipcie która, gdy ktoś się oprze na niej, wbija mu się w dłoni, przebija ją. Taki jest faraon, król Egiptu, dla wszystkich, którzy mu ufają. A jeśli mi powiecie, ufamy panu, naszemu Bogu, czy on nie jest tym, którego wyżyny i ołtarze zniósł Ezechiasz i nakazał Judzie i Jerozolimie, przed tym ołtarzem w Jerozolimie, będziecie oddawać pokłon? Dlatego teraz proszę: Daj, zastaw memu panu, królowi Asyrii a dam ci dwa tysiące koni, jeśli zdołasz posadzić na nich jeźdźców. Jakże więc stawiasz opór jednemu dowódcy z najmniejszych sług mego pana, a pokładasz nadzieję w Egipcie, że otrzymasz rydwany jeźdźców? Poza tym, czy bez woli pana wyruszyłem przeciw temu miejscu, aby je zburzyć? Pan powiedział do mnie, wyrusz przeciwko tej ziemi i spustosz ją. Wtedy Eliakim, syn Hilkiasza, Szebna i Joach powiedzieli do Rapszaka: Proszę, mów do swoich sług po syryjsku, bo rozumiemy, a nie mów z nami po hebrajsku wobec ludu, który jest na murze. Lecz Rapszak odpowiedział: Czy do twego pana i do ciebie posłał mnie mój pan, abym mówił te słowa, czyż nie do tych mężczyzn siedzących na murze, aby jedli swój kał i pili swój mocz razem z wami? Wstał więc Rapszak i zawołał donośnym głosem po hebrajsku tymi słowy. Słuchajcie słów wielkiego króla, króla Asyrii. Tak mówi król. Niech was nie zwodzi Ezechiasz, bo nie będzie mógł wyrwać was z mojej ręki. Nie dajcie się przekonać Ezechiaszowi, by zaufać panu, gdyż mówi na pewno pan nas wybawi i to miasto nie będzie wydane w ręce króla Asyrii. Nie słuchajcie Ezechiasza. Tak bowiem mówi król Asyrii: Zawrzyjcie ze mną przymierze i wyjdźcie do mnie, a każdy będzie jeść ze swojej winorośli i ze swego drzewa figowego, i każdy będzie pić wodę ze swojej studni. Aż przyjdę i zabiorę was do ziemi podobnej do waszej: do ziemi zboża i wina, do ziemi chleba i winnic, do ziemi drzew oliwnych, oliwy i miodu. Będziecie żyć, a nie umierać. Nie słuchajcie Ezechiasza, bo was zwodzi, mówiąc, Pan nas wybawi. Czy bogowie innych narodów mogli wybawić swoją ziemię z ręki króla Asyrii? Gdzie są bogowie Hamatu i Arpadu? Gdzie są bogowie Sefarwaim, Heny i Iwwy? Czy wyrwali Samarię z moich rąk? Którzy spośród wszystkich bogów tych ziem wybawili swoją ziemię z mojej ręki? -Żeby pan miał wybawić Jerozolimę z mojej ręki. Lecz lud milczał i nie odpowiedział mu ani słowa. Bo taki był rozkaz króla: nie odpowiadajcie mu. Wtedy przyszli przełożony domu Eliakim, syn Hilkiasza, pisarz Szebna i kronikarz Joach, syn Asafa, do Ezechiasza z rozdartymi szatami i oznajmili mu słowa rapszaka.